Właśnie magicznie wychodzi słońce. Nie no, wygląda jak pieczony.
Nie miałabym trochę po co wracać.
Tego balansu nie idzie złapać, jest tak przerażające w mojej głowie.
Nie wytrzymałabym ze sobą. Hejka w niedzielę, witam się z Wami z łazienki, bo no mam więcej czasu, tak jak jest niedziela i chciałam Wam powiedzieć coś, co zauważyłam, co zmieniłam i co działa. Mianowicie e, wieczorem nakładam takie produkty, które mają mi nawilżyć skórę, ale potem rano i tak po myciu twarzy czułam takie ściągnięcie. Jeżeli czujecie takie jakby ściągnięcie skóry, niezależnie czy rano, czy wieczorem, to znaczy, że nie jest ona odpowiednio nawilżona. I ja rano zawsze stosowałam, zawsze, no już od długiego czasu, od roku pewnie, takie serum z Garniera z witaminą C. Myślę, że możecie e, nawet je gdzieś tam kojarzyć. No i lubię je, ale stwierdziłam, że chyba to może mi sprawiać, że ja rano, mimo że nałożę tą pielęgnację, to, to nie do końca czuję takie nawilżenie. I pokazywałam Wam też w jednym z holi naszych spożywczych, gdzie byliśmy też w Rossmannie, że kupiłam takie serum z Bielendy Glaze and Glow i zaczęłam je nakładać rano zamiast tego serum z witaminą C z Garniera. I powiem Wam, że jest super. I to ściągnięcie zniknęło. To serum ma taką konsystencję mleczka. Coś takiego zobaczycie właśnie na moją, na mojej skórze. I od razu sobie rozprowadzę. Ja już rozprowadziłam to serum. Jeszcze na to nałożę cienką warstwę kremu, żeby to tak zamknąć. Do tego serum z Garniera, do niego wrócę jeszcze gdzieś tak na wiosnę, na lato, bo jeszcze trochę mi go zostało, no i ogólnie go lubię. Ale to mogę Wam polecić. Zresztą zauważyłam, że nie wiem, czy nie ma jakiejś, albo po prostu nie wiem, promowane, tak jakby cała seria z tej Bielendy Glaze and Glow, więc może po prostu te produkty są spoko, bo widziałam jakieś polecenie z tej serii produktu pod oczy. No to kupiłam na promocji na Rossmannie, bo była chyba cała promocja właśnie na tą linię, linię więc opłacało się.
Witam się z wami w niedzielę sprzed ekranu laptopa. Mamy, już jesteśmy po śniadanku. Patty się z wami witała, ja się z wami witam również. Mamy zmontowany kolejny odcinek, który zobaczycie we wtorek. Mamy przygotowane wszystkie materiały, bla bla bla. A ja w tym międzyczasie, kiedy to się teraz wrzuca, kiedy to wszystko się przygotowywało, to posprzątałem trochę chatę, trochę pomyłem podłogi, pozamiatałem, no i, i szykujemy się za chwilkę na, na spacer. Pogoda, kurde, no nie sprzyja nam, nie sprzyja nam, mi się wydaje. Chociaż no teraz wam powiedziałem, że nie sprzyja i właśnie magicznie wychodzi słońce. Jest to bardzo dziwne zjawisko, ale tak, to bardzo pozytywne. E, więc zrobiliśmy sobie herbatę do termosu, idziemy na pewnie przez wielu ludzi znany zakrzówek krak- krakowski.
Chociaż nie wiemy, czy tam dojdziemy, czy, czy pójdziemy i skręcimy gdzieś indziej, ale, ale tam gdzieś w te tereny, w te okolice się wybieramy, żeby zrobić trochę kroków, rozruszać się po, po poranku, po śniadanku. No i, i tyle, co nie? Pewnie, pewnie coś podziałamy, przepraszam was, że jest tak jasno, już, już zmniejszam. Pewnie coś dzisiaj też podziałamy przed kompem, pochodzimy, aktywnie spędzimy ten dzień, na pewno nie będziemy siedzieć i, i leżeć, bo to nie w naszym, to nie, my tak nie żyjemy, co nie? My tak nie żyjemy.
Idziemy na spacer, ale zanim to, to stwierdziliśmy, że może jednak wstawimy nasz schab. Tylko teraz przyprawiamy majerankę, majerankiem, pieprzem ziołowym. No mówimy, my to robimy pierwszy raz, więc czy to będzie jakieś dobre, to się okaże. Jeszcze to kombinujemy trochę z piekarnikiem, <laughs> sprawdzamy. Właśnie nie chcę, żeby ten liść się kruszył, bo nie chcę mieć takiego nakruszonego, tego lawrowego, więc go na razie ściągnę. Jeszcze.
Ale bydle, prawie kilo mięsa, będzie na dwa obiady.
Oby.
Hm. Jak będzie dobre, to <laughs> kto wie, czy to wytrzyma. Według instrukcji trzeba było nakłuć woreczek i teraz zamknąć go z drugiej strony jakiego cukierka. No i jak się to wszystko pięknie nagrzeje nasz piekarnik, to znaczy się, i się ubierzemy, to wstawimy tego bydlaka i jak wrócimy, to będziemy mieć tak naprawdę już w połowie gotowy obiad.
Mam tylko nadzieję, że te liście to dobry pomysł, że będą w środku.
No jeżeli się spalą i spalimy budę.
Jak macie jakieś tipy do pieczenia takiego mięsa, to, to przyjmiemy, bo jak nam posmakuje, to na pewno zrobimy drugi raz. Czuję się, że się prawie oplułam, bo mam taki... Dużo gadam.
Ślinotok.
Chyba nie mówiliśmy, jeszcze nie nagrywaliśmy, ale jesteśmy po spacerze. Mięso było godzinę czterdzieści w piekarniku. I zobaczymy, cóż to z tego będzie. A może na jakąś deskę to zabrać już.
Dobra, zobaczmy.
Nie chcę, żeby ta woda się wylała. Nie no, chyba ładne, myślę.
Nie no, wygląda jak popieczone, co nie?
No. Dobra.
Soczyste bardzo.
Jesteśmy już głodni, więc zaraz próbujemy. Zjedliśmy i pijemy sobie kawę.
Jak rasowi Polacy. Po obiedzie kawa.
Nie mamy nic słodkiego na szczęście.
Mamy batonik białkowy.
No ja nie jadłam.
No pół.
No ale ja nie, więc ja jestem czysta.
Ale ja bym zjadł w sumie go do połowy dalej, bo... Bo białko ma. <laughs> Bardziej z tego względu patrzę w sumie chyba. A do kawy to idealnie.
Jak ci smakowało?
Kurczę, no dobre bardzo. Naprawdę bardzo dobre. Nie no, muszę przyznać, że po prostu bardzo dobrze. Nie wiem, czy ty lubisz ten posmak któregoś ziel, ziela.
Ziele angielskie może.
Może ziele angielskie albo...
Bo...
Co jeszcze? Majeranek. O! Majeranek. To chyba jest majeranek.
A co, nie lubisz?
Ten posmak, właśnie ta majeranek i kolendra to są dla mnie takie dwa, dwie dziwne przyprawy. I one uważam, że uwydatniają bardzo mocno pewne rzeczy.
Ale mało tego dałam, tego majeranku mimo wszystko.
I, ale to, to po prostu, w sensie wydaje mi się, że, znaczy ja to lubię, ale jak czasami jest za dużo w jakimś chapsie, to już mam takie, mm, mogło być mniej. <laughs>
No, ale myślę, że rozszerzyliśmy swoją...
A tobie?
Tak mi smakowało, chociaż no to jest taki trochę smak też, co ja, który ja z domu kojarzę, taki tego typu schab, więc rozszerzyliśmy swoją dietę jak bobasom.
Tak, no.
Myślę, że będziemy robić to.
No wiecie, w tym rękawie jest o tyle spoko, że tam nie macie tego tłuszczu dużo. No wiadomo, schab ma minimalnie więcej niż kurczak tłuszczu, ale to już są takie e, minimalne wartości, że jak nie zrobicie tego z tłuszczem, w jakimś oleju nie oblejecie tego, e, no to będzie to spoko, miało makrosy. A jeszcze do tego mieliśmy ziemniaczki, frytki, więc w sumie dobry obiad.
I zrobiliśmy dzisiaj już... A właśnie ile ty masz kilometrów na bite tak jakby?
Nie wiem, ja nie mam kilometrów, mam kroki.
Mi pokazuje, że mam prawie pięć.
No, prawie pięć powinnaś mieć.
Tylko że ja mam kroków sześć tysięcy sześćset, a ty masz więcej.
osiem, pięćset, osiem, osiemset już teraz.
No. Nie mamy za dużo farmazonów i kocopołów. Mamy jednego kocopoła farmazona na dzisiaj. Takiego szybkiego, mam nadzieję.
Bez rozwiąz- rozwiązłości.
Ale o którym my sobie nieraz, ja sobie tak nieraz analizowałam, w sensie brałam różne pod uwagę rzeczy, że, że mam na przykład przez to, że pracuję przy biurku, jak to się mówi, praca biurowa, to że może mam łatwiej. Nieraz w ogóle sobie się zastanawiałam, czemu osoby mm, pracujące właśnie biurowo, a nie na produkcji, ogólnie rzecz biorąc, czemu mają zarabiać więcej, te osoby biurowe, że co to...
Powtarzalnych takich w czynnościach. No nie mówię tylko o produkcji, są też takie...
Ja mówię teraz, że czemu ci biurowi właśnie mają niby zarabiać więcej i tak dalej, że ja nieraz sobie tak zadawałam pytania, w sensie po prostu tak sobie e, sa, samą siebie podważałam różne rzeczy, które jakby istnieją, e, ale no wiecie, doszłam do różnych wniosków, czemu na przykład osoba biurowa, nie lubię tak bardzo tego określenia, ale, no, ale jest, ale najbardziej chyba zrozumiałe.
To jest takie głupie, no. Dla ogółu, dla no.
Tak, yy, że po prostu, żeby robić te rzeczy biurowe, w większości przypadków, yy, albo tam, gdzie im więcej dostajecie, właśnie też musicie, idzie za tym po prostu wiedza i doświadczenie, którego, ja wiem, że ktoś z produkcji też jakby potrzebuje wiedzieć, jak coś robić i też tam trochę te skille się podnoszą, ale, ale te skille nie są takie, że jak na przykład ja teraz przez, nie wiem, nawet miesiąc, ale załóżmy przez rok, gdybym po prostu totalnie wyłączyła się z tego, co się dzieje w mojej branży, Nie miałabym trochę po co wracać, tak szczerze powiedziawszy.
Przede wszystkim odpowiedzialność. Byłoby ciężko, no. No, myślę, że tak. Myślę, że z naszej branży jak wy-, wylecimy na rok, nie wiem, stwierdzilibyśmy, że nic nie robimy, bo mamy, nie wiem, poduszkę finansową na takim poziomie, to za rok, czyli nie, nie czytacie tego wszystkiego, nie próbujecie, tylko po prostu nic nie robicie, to nie mamy po co wracać.
Ale też w takim znaczeniu, że nie będę się interesować, co się dzieje.
W sensie dziesięć ludzi na nasze miejsce będzie czekać już z nowymi skillami. Po prostu. To, to jest pewność, no.
No a dwa to właśnie ta odpowiedzialność, że gdyby, tak jak widzieliście nas na filmie nawet o tym, że właśnie powiedziałam, że możemy sobie zabrać wolne i jechać w, randomowo w jakąś środę, wtorek czy piątek na gdzieś po prostu pojechać. Co też nie jest takie, że zawsze tak można. Akurat taki tydzień był, że był na tyle luźny, że można było to, ten urlop zabrać wręcz z dnia na dzień prawie.
Luźne.
No i to, to jest jakby taki plus, że jeżeli wiem, że coś sobie nadrobię, no to mogę zabrać wolne, chociaż wiem na przykład w tym tygodniu, który był i ten, który się e, zaraz zacznie, chociaż wy to oglądacie pewnie we wtorek, jeśli się nie mylę, e, więc to nie jest niedziela, ale my to nagrywamy w niedzielę, no to wiem, że nie mogę sobie za bardzo pozwolić na takie wolne, bo, bo już w mojej głowie się kotłuje, co mam do zrobienia i
I w momencie, kiedy ty tego nie zrobisz, nie ma tak, że ktoś zrobi to za ciebie, że tak jakby nie weźmie tych twoich obowiązków na ten czas, tylko wiecie, musieliby znaleźć tak naprawdę nowego specjalistę na to miejsce, żeby nadgonić.
no to jest takie odrealnione, że ktoś ściąga.
No to właśnie, to jest odrealnione, więc po prostu nie ma kto za ciebie zrobić rzeczy. Jeżeli, jeżeli ty znikniesz nieprzewidzianie na x czasu, to przez x czasu nie będzie żadnych działań.
I właśnie branie sobie urlopu, urlopu na tydzień czy dwa, albo na przykład chorobowego, no ale ten urlop, załóżmy ten tygodniowy czy dwutygodniowy, to nie jest tak, że ja sobie, no teraz idę sobie na urlop tygodniowy, są wakacje, tylko ja do tego tygodniowego czy dwutygodniowego urlopu muszę się przygotować, czyli tak naprawdę zrobić praktycznie wszystko, co bym, te najważniejsze przynajmniej rzeczy, które bym zrobiła w tym tygodniu dwóch, bo jak coś nie pójdzie, no to bo spadają efekty mojej pracy i tego, co jest pod moją odpowiedzialnością, a że tak powiem na produkcję, jak pójdziecie na jakiś tam e, urlop dłuższy, no to robicie, wiecie, nara temu zakładowi i jeszcze możecie się zaśmiać, że tak powiem.
I wtedy można tracić pieniądze jako firma. W tych dwóch tygodniach. To jest wszystko poukładane i za- założone tak, że mieliście zaplanowany urlop i wy się nie przejmujecie tym, co się tam działo. No, no to jest, to jest, yy, jed-, znaczy to właśnie, no nie chcę też mówić jedyny plus, mm, ale...
Znaczy, wiecie, tym też nie chodzi o to, że mówienie kto ma gorzej i że my pracując biurowo, to wiecie, jaką mamy ten, to nie ma być wydźwięk taki.
A, no... Nie, to jest dyskusja, to jest dyskusja i to jest taki jakby poddanie temu, tego tematu do, do rozważenia, bo uważam, że wielu ludzi sobie nie zdaje z tego sprawy, można się czasami śmiać. E, ci ludzie z tej, e, że tak powiem, zwanej, e, potocznie produkcji śmieją się z tych biurowych, że Że właśnie muszą, że tak, że kawusie mają w przerwie, że tam kiedy chcą piją kawusie, jedzą kiedy chcą, w ogóle najlepiej to jeszcze płacą im tyle pieniędzy e, za nic.
Kawusie piją. Za nic. Potem idziesz do urzędu, a one nic nie robią. Bo to często z tymi urzędowymi osobami też się tak nazywa.
No, no dokładnie, tak, z tymi urzędowymi tak się to wszystko e, łączy. E, no ale ta druga strona, a te drugie strony znowu też sobie coś innego zarzucają, co nie? Biurowi zarządzają coś tam produkcji. I to jest taka odwieczna walka i chyba nie ma też tego środka, żeby jakkolwiek to naprawić, to nie? Tej relacji, tej, tej relacji jedna i druga strona nigdy nie zrozumie prawdopodobnie tej drugiej strony. No i ja też mam problemy z tym duże, żeby to wszystko połączyć tak bezpiecznie, bo z jednej strony mogę przyjąć ten fakt, że ktoś nie chce mieć obo- o odpowiedzialności, on chce zrobić osiem godzin e, i on chce wyjść zapomnieć o pracy. Tylko z drugiej strony, ja bym się tak zapytał tych osób, czy one na pewno zapominają tej pracy po wyjściu.
Ale też trochę, ja trochę się z tobą nie zgadzam w takim znaczeniu, że ty przyjmujesz, że tak jakby każdy od początku ma właśnie ten sam start w takim znaczeniu, czyli on może wybrać, czy chce pracować biurowo, czy produkcyjnie. Jasne, może teraz mówię o tym, że to się doszkól, no to coś tam, no ale życie też tak nie wygląda, że możesz sobie wybrać, że no nie będę pracował na produkcji, będę pracował biurowo, słońce nam tu wychodzi i światło mocno zmienia.
No i to będzie niefajne.
Więc to też nie jest tak, że taka osoba ci powie, że no nie, nie chciałbym tak pracować, ale trochę już nie mam co, że tak powiem, zrobić. Zawsze, wiadomo, zawsze można coś zrobić, ktoś powie, ale no nie oszukujmy się też, że tak, to takie jest takie lukrowe i takie, że sobie to jakbyś mega zaplanujesz, no każdy ma inny start.
Jak w dobrym momencie, tak, jak w dobrym momencie czegoś nie zrobisz, i ja nie mam złotej rady, ja od razu powiem, że nie mam złotej rady, ale jak przestrzelisz ten moment, prześpisz go, to rzeczywiście będzie ciężko już w- zmienić tą swoją ścieżkę, co nie? Przeraża mnie to słońce, które...
No tak, ale trochę mi chodzi o to, chodzi mi o to, że ty powiedziałeś, że jestem ciekawy, czy ta osoba, która właśnie na tej, załóżmy, produkcji, czy ona faktycznie chciała tak, że pracuje te osiem godzin i wychodzi, to niekoniecznie była jej taka jakby decyzja, a ty trochę to tak jakby w ten sposób zapytałeś.
No, decyzja. Miękka decyzja. Tak, no ale wiesz, nie, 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 akurat to w tym, w tej wypowiedzi mi chodziło o to, że po prostu jest część ludzi, która po prostu chce mieć pracę tego typu.
Chyba że coś innego masz w przesłaniu.
Czyli nie, ja nie mówię o produkcji konkretnie, tylko ja mówię o pracy, że, że chce przyjść do pracy, zrobić swoje obowiązki, wyjść, zapomnieć.
Znaczy ogólnie ja uważam, że też bym tak chciała i ja tak te ogólnie raczej robię.
To jest w miarę...
Ostatnio tego nie robię i uważam, że mnie to mocno zjada. Uważam, że ten tydzień, który był właśnie mocno mnie stresowo zjadał poza pracą, a ogólnie docelowo właśnie chcę tak żyć, żeby po pracy jednak odcinać to, idę na tą siłownię i zajmuję się innymi rzeczami.
Tak, tylko ja uważam, że na pewnych szczeblach się już nie da.
No pewnie tak.
Jeżeli chcesz się rozwijać, na pewnym szczeblu nie idzie oderwać się od pracy. Chcąc, nie chcąc, wiadomo, masz ośmiogodzinny tryb pracy, ale w pracy kreatywnej, gdzieś tam powiedzmy, nie tylko kreatywnej, takiej, która wymaga pewnych jakichś tam umiejętności, przemyślenia rzeczy, zaprojektowania, za-, zaplanowania bardziej, I ja nie mówię, że na produkcji też tego się nie robi, bo też to się robi oczywiście. Po prostu też myślicie o tej pracy po pracy. Chcąc nie chcąc, ja tak uważam. I teraz pytanie, gdzie jest właśnie ten złoty środek? Czy idzie znaleźć ten moment i to, że mówisz sobie, jestem szczęśliwy, że mam tą pracę i tą, że robię to i to i po szesnastej, piętnastej, czternastej, po każdej zmianie, którą tam kończycie, jakkolwiek pracujecie, mówicie sobie, zapominam o pracy. Ja uważam, że, że ja jestem takim człowiekiem z takimi cechami, że ja nie umiem. Choćbym pracował na, na produkcji prawdopodobnie. Mm,
No tak, te osoby też na przykład czasem zapominają, bo czasem na przykład atmosfera tam jest, masz różne zbiorowisko ludzi i często ludziom przeszkadzają inni ludzie na przykład i o tym potem myślisz, że
no, jest kwas. Tak, jest kwas. Ale i tak najbardziej w takich miejscach pracy mnie śmieszy, właśnie a propos atmosfery, to, że ludzie będąc mm, na delikatnie wyższym szczeblu, bo ja nie mówię, dostali tam tego, nie wiem, lidera jakiegoś zespołu, bycie tym ekspertem w tym zespole, nie wiem, tym takim prowadzo-, prowadzącym na przykład, tych, tych, no wiecie, wiecie jak to działa pewnie, tak plus minus w swoim środowisku wiecie, jakie tam są te stopnie.
albo tych maszyn bardziej takich, nie wiem.
Są mistrzowie, są eksperci, są liderzy, jak to tam, jak zwał, tak zwał, którzy zaczynają traktować was jako współpracowników jak zwierzęta. W sensie, no może przesadzam też jak zwierzęta, ale po prostu emanują wyższością, emanują, bo oni mają...
Bo oni są teraz liderem. Jeszcze wczoraj byli na tym samym stanowisku co wy.
I robiliście to, i robili dokładnie to samo, a, ta, a, a w ogóle, no śmieszne, bo ci mistrzowie, liderzy często oni robią to samo, tylko czasami mają na przykład dwie godziny wyjęte z tego życia, żeby tam jakieś tam, nie wiem, papiery albo coś tam przygotować. A oni tak naprawdę też robią plus minus to samo, tylko na przykład opowiadałem i godzą się na urlopy, bo oni mają dostęp do planu na przykład miesięcznego, co nie? I to jest absurd, absurdalne, co się dzieje, bo ja uważam, że mimo wszystko w tych biurowych pracach dąży się do tego, ja nie mówię, że, że wszędzie tak jest, bo są te Januszeksy, nie Januszeksy, ale dąży się do tego w tym środowisku, co ja znam, że chcę, żeby była płaska struktura w firmie. Czyli, że założyciel firmy, prezes, nawet jeżeli to jest pięćdziesiąt osób, powiedzmy, taka mała, średnia firma, to żeby prezes gadał z pracownikiem nad juniorem, czyli tym początkującym, który jest w firmie, na równi, na ty.
No ty przede wszystkim właśnie to jest też...
Na ty. I jest na cześć, nie na... W sensie wiadomo, ten szacunek trzeba zachować osobie wyższej, wyżej nad, nad tobą, ale no stara się wprowadzić tą, tą strukturę płaską, czyli że nie macie tych, macie oczywiście osoby odpowiedzialne za zespoły, za zadania, ale staracie się rozmawiać jak równy z równym, właśnie po to, żeby dbać o tą atmosferę.
Tak.
Nawet w tych zespołach zdalnych, jak my jesteśmy, no to tak naprawdę wszyscy jesteśmy sobie równi. Ja mam głównie spotkania w sumie w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach tylko z zarządem, no to wiadomo, ja mam, ja mam respekt duży, bo ja jestem tego typu człowiekiem, że bardzo uważam na to, co mówię do osób wyżej postawionych, ale ogólnie oni mnie traktują. Ja też się staram przełamywać to, żeby traktować się jak kolegów po prostu zespołu, tylko z minimalnie większym szacunkiem, no bo wiadomo, jest nasz pracodawca, jakby nie było.
No.
No a tak w tych zakładach właśnie często jest to już wtedy nagle jesteś guru. Nagle się czujesz po prostu, że ty możesz robić.
To prześwietlenie dzisiaj szlag mnie trafi.
Nagle się czujesz, że możesz właśnie pomiatać. Nie wiem, czy to słowo też jest tylko u mnie w domu, czy wszędzie.
Nie, pomiatać, pomiatać.
Już każdego słowa się boję. Możesz pomiatać się po prostu innymi ludźmi i robisz z siebie po prostu buraka. Bo to w twoich oczach ty jesteś wyżej, ale tak naprawdę obiektywnie patrząc jesteś po prostu niżej, bo ludzie się też ocenia po tym, jak traktują innych i w swoich oczach możesz być duży, ale...
Tak. A co jest jeszcze najlepsze w ogóle? Ci ludzie przed chwilą jakby mieli znajomych. Mieli jeszcze jakieś relacje. A teraz ci ludzie, którzy są pod nimi, tak naprawdę nie chcą ich znać, bo z- okazali się prawdziwymi, prawdziwymi burakami po prostu.
No.
Takimi naprawdę soczystymi burakami. No i to jest, to jest przerażające. To jest przerażające, co się dzieje. To jest też temat na długi, na długi wywód tak naprawdę.
No właśnie, już się rozgadaliśmy, powiem Ci szczerze, więc...
Tak? Ło, no.
Zostawiamy Was pewnie z takim...
Tak, żeby, żebyście sobie też to przemyśleli.
My, my każdy temat Wam zostawiamy do przemyślenia, musicie po każdym odcinku <laughs> usiąść i sobie przemyśleć życie, bo my Wam tak mówimy.
Tak. <laughs> Albo nam po prostu napisać. No. No, my chętnie po, podyskutujemy w komentarzach.
No bo tak jak mówimy, każdy żyje w jakiejś swojej bańce, jakimś takim światopoglądzie, który myśla, myśli, że już rozszerzył, a potem ktoś może wrzucić inny, inną perspektywę i to też, no, ja lubię takie rzeczy do dyskusji.
No. No spoko jest to dyskutować nad tym, co się dzieje i co nas otacza. No, to jest fajne, to jest fajne.
A zazwyczaj na większość pytań nie ma odpowiedzi.
Jednej.
Tak.
Bo są odpowiedzi, ale bo nie ma sytuacji bez wyjścia, ja uważam, ale nie ma jednej, jednej prostej drogi, jednej ścieżki, która będzie idealna, dobra, najlepsza, w ogóle usprawiedliwi ci wszystko i zrobi ci wszystko. Nie ma takich, takich rzeczy. Dlatego właśnie mam problem z tym, że nie ma tego złotego środka tak zwanego. Trzeba do niego dążyć, ale nigdy go się nie osiągnie i to jest straszne. To jest takie moja, moja bolączka życia.
No bo to jest, no bo to jest tak jak z tym mówieniem, że, jest, że czy jesteś szczęśliwy.
To jest życie. <laughs> No.
No nie, nie ma takiego stanu, że jesteś ciągle szczęśliwy, bo przeżywasz tyle emocji w ciągu dnia, że po prostu szczęście to...
Jesteś zmęczony nawet, co nie?
No ta właśnie ogółem nazwie, że tak jesteś szczęśliwy, ale tak jakby to szczęście jest jakby często chwilą, ale też nie powiesz, że, nie, że jesteś nieszczęśliwy. No wiecie, dla mnie właśnie to pojęcie tego szczęścia jest też takie, takie dziwnie szerokie i wręcz takie trochę głupie, że no nie, nie czuję teraz takiego maksymalnego szczęścia, ale to nie oznacza, że jestem nieszczęśliwa.
No. No tak, no właśnie. I nigdzie, nigdy tego balansu nigdzie złapać. To jest tak przerażające w mojej głowie.
I dopiero jak myślę o jakiejś sytuacji, to z perspektywy, perspektywy czasu wiem, że był to szczęśliwy okres, ale i tak w tym okresie, o każdej godzinie, w każdym dniu czułam różną mieszankę emocji, a nie tylko szczęśliwie, szczęście.
Nie wiem, niepewność, zmęczenie. No dokładnie. No dlatego, dlatego to jest, to jest smutne z jednej strony, ale No nie ma idealnego świata.
Czemu smutne? No właśnie, od razu smutne.
No jak to? No jest smutne, bo nie znajdziesz tego, nawet jak będziesz ich starać się idealnie żyć, prowadzić to życie bezbłędnie, to i tak gdzieś ten cholerny błąd się wydarzy.
No ale właśnie to nam też daje szczęście, że mamy te różne emocje. Pewnie jakbyśmy odczuwali tylko szczęście, to bylibyśmy...
Bylibyśmy robotami.
Nie, no dziwni byśmy byli.
No pewnie byśmy byli dziwni.
Więc to nie jest smutne ostatecznie. Smutek też jest potrzebny, też tam się mówi. Dobra, wchodzimy już na jakieś filozoficzne...
<laughs> No fajnie, fajnie, z tym was zostawiamy. Czyli wiecie, poroz-, po, po, pomyślcie, porozmawiajcie, napiszcie komentarz i będzie super.
Mamy białe twarze, więc...
E, no, przepraszamy za te, za te skoki. Nie zasłoniłem drugiej, drugiego okna i mamy skoki słońca, jasności, ciemności. Postaram się to potem w postprodukcji ogarnąć, ale będzie ciężko. Ogólnie jest malowane, malowane jest któryś miesiąc już.
Dostałam to na urodziny, tak jak mówiłam, ale myślę, że nie skończę to do moich najbliższych urodzin.
Ten, ten obraz to jest, no, no jest skomplikowany po prostu.
Jest, nadzieję się.
No, świeże farbki jak ładnie połyskują.
A jeszcze...
No, po-, pokaż jak ładnie malujesz, no pokaż, o, zobaczcie. Profesjonalna ręka, co?
Wiecie, to tyle schodzi, a dobrze wiemy, że ja nie maluję żadnych obrazów, więc efekt pewnie nie będzie tak oszałamiający, jak mógłby być, gdyby robił to ktoś, kto potrafi.
Nie, ale gdybyś miała wersję dla początkujących, myślę, że miałabyś jeszcze więcej fanu, bo szybciej byś skończyła. A tutaj jest jednak skupienie, to musisz się po prostu skupić.
Ale jest dobrze jak na moją cierpliwość, a raczej jej brak.
No, naprawdę.
A nie uważasz ogólnie, że ja mam teraz większą cierpliwość niż miałam dawniej?
Na pewno, ale nadal masz zapalniki.
Ale i tak, no w sumie tak. No, mam, ja mam takie głupie zapalniki, które jakbyście byli na Patryku miejsca, to nie są fajne.
Masz te zapalniki, które...
Ja na przykład na jego miejscu nie wytrzymałabym ze sobą pod kątem tych zapalników i bym się na siebie obrażała. To mówię po prostu wprost. Ja bym nie wytrzymała z moimi zachowaniami niektórymi. Ale ty wciąż jesteś. Patryk powiedział, że jest głodny, więc zrobiłam mu ciastka. Sześć ciastek z jednego banana, dlatego jest ich tylko sześć.
Co ja mam zjeść sześć?
Nie, ja też zjem jedno. Płatki owsiane, banan, a i łyżeczka masła orzechowego. I w sumie tyle. I soli trochę.
No i czekolada. <laughs>
No i czekolada, no za dużo mi się pokroiło, bo nie sądziłam, że tak mało ich wyjdzie.
No, kurde.
Ale gorzka. Więc no, jedna kosteczka mlecznej.
Mleczna też. Dzień kończymy. E, powiedz, co robisz jeszcze na sam koniec dnia.
Robię pastę z jajek i tuńczyka, z czterech jajek, więc jest jej tak sporo, bym powiedziała. Więcej niż zawsze. Mogłabym dać więcej majonezu, ale nie będziemy się paść tym tłuszczem.
Tłuszczem.
Ciasteczka były dobre. Dobrze, że zmieniłam płatki. Uważam, że było to wygodniejsze w jedzeniu, takie fajniejsze. Niepotrzebnie dałam, chociaż dałam więcej gorzkiej czekolady na wierzch, ale dałam też kostkę dosłownie mlecznej. I to był trochę błąd, bo było za słodkie przez tego banana z Z mleczną czekoladą. Pomontowaliśmy, porobiłam trochę kurs o A I, chociaż wciąż zostało mi tyle, że się nie wypowiadam, a powinnam już, już mogę zresztą chyba robić egzamin z tego kursu. Więc no, zapowiada się ciekawy tydzień, żeby to nadrobić. Ja pójdę się zaraz e, chwileczkę dosłownie potańczyć, żeby w sumie bardziej się rozgrzać przed rozciąganiem, bo jak się rozgrzejecie, jak ciało jest rozgrzane, to łatwiej jest się rozciągać, no i rozciąganie i potem, wiecie, jedzenie, spanie, jak to dzieci.
Tu mnie jeszcze nie było, no i ja w sumie bardzo podobnie, czyli montowaliśmy w sumie <laughs> cały dzień, spacerowaliśmy, zjadłem ciastka, wypiłem trzy kawy, no i taki jest żywot ciężki człowieka takiego jak ja. Ja tak naprawdę idę też się teraz jeszcze jakby coś tam rozgrzać, coś poruszać ciałem, ale dosłownie chwilę, też się porozciągam, jemy kolację i...
A ja jeszcze biorę teraz omegę, bo my dużo rzeczy...
To nie jest omega.
Tran. No to kwasy omega mimo wszystko.
No, ja jem.
No, ale tak mówię, bo nieraz, wiecie, pokazywała mi te nawyki i tak dalej, a potem nie pokazujemy tego często na filmach, ale my robimy te rzeczy. Tylko niekoniecznie nagrywamy potem.
Tak, a ja, ja wam zrobię podsumowanie, znaczy podsumowanie, jestem w połowie chyba brania tych supli. Przedstawię pierwsze trzydzieści dni po prostu na jakimś filmie, bo są jakieś tam zmiany, więc warto, zebrałem takie kluczowe rzeczy, zapisuję sobie w notatniku, jak coś czuję złego, dobrego, więc pewnie się z tym, tym się z wami podzielę. A tymczasem, jeżeli wam się podobała nasza, nasze kocopoły, dzień z nami i te wszystkie inne wasze, nasze poprzednie dni, to zostawcie po sobie ślad. Zapraszamy do sekcji komentarzy, w których możemy sobie porozmawiać. I w takim razie my wam mówimy dobranoc, żegnamy się z wami, cześć.